Dziś będzie o słowie popularnym, a zarazem takim, które samo nie wie, jak ma wyglądać. To częsty przypadek w naszym niepełnoletnim języku. Zapraszamy na trzeci odcinek Pokaż Język. Dzisiejszy odcinek powstał dzięki mojej nauczycielce języka polskiego. Otóż pewnego pięknego dnia oddała ona kartkówki pewnej nie całkiem grzecznej klasie. Jeden z uczniów zakrzyknął głośno esse. Pani Joanna, pozdrawiam panią serdecznie, popatrzyła na ktosia zza okularów. Kiwnęła głową z niezrozumieniem, a potem przyszła do mnie, żebym jej wytłumaczył, o co temu chłopakowi chodziło. Ucieszył się z piątki, czy może ją właśnie zbluzgał. No to będzie wykład dla pani Joanny i całej reszty. Zacznę od poważnego wstępu. Gramatyka i ortografia to nie są mocne strony języka młodzieżowego. Sorry, profesorze Miodek, ale tak mamy.
Jaki mam stosunek do tego połączenia wyrazowego? No muszę powiedzieć, że jest ono znakiem czasu.
To chyba rodzaj językowego buntu przeciwko ustalaniu czegoś raz na zawsze, przeciwko regułom, które nie są konieczne, ale machnięcie ręką na gramatykę pozwala tworzyć nowe słowa i nadawać kolejne znaczenia wszystkim tym, które już istnieją. Dla twórców słownika ustalenie, czy mówi się w końcu essa czy esse, to kwestia ważna dla mnie i mojego pokolenia. Kompletnie nieistotna. Podobnie jest z zapisem słowa cringe, fame czy gituwa. Nigdy nie wiemy, jakie u, więc może być otwarte lub zamknięte. Jak na tym obrazku z niezdecydowanym psem. Ważne, żeby wiedzieć, o co chodzi. No więc essa to przede wszystkim tyle, co świetny, wspaniały, super. Jeśli ktoś obejrzał poprzedni odcinek, ten z +1, już wie, że te określenia ze sobą konkurują. Ale essa jest mocniejsze. To większa radość, większe poczucie szczęścia, głośniejszy okrzyk zadowolenia. Jak właśnie wtedy, gdy niespodziewanie pojawia się piątka w dzienniku, albo gdy tamta dziewczyna spojrzy na mnie dłużej niż 5 sekund.
Chłopaki, zdałem!
Essa i esse nie byłyby słowami młodzieżowymi, gdyby miały tylko to jedno znaczenie, więc oprócz wyrażenia radości, essa to też powitanie i pożegnanie. Radosne powitanie i pożegnanie z kimś, kogo lubimy.
Która to godzina?
O, koniec lekcji, essa, idziemy.
Znaczy wtedy tyle co cześć, witaj, trzymaj się, nara, do zobaczenia, do jutra. No i jest jeszcze ta essa z wyższej półki, taki jakby to ująć styl życia. Ktoś może być essa, czyli w sumie wierzyć w siebie, mieć wyrąbane na to, co mówią inni, cieszyć się każdym dniem.
No patrz, co ona do mnie napisała. Aha. A mnie to essa.
Essa to wersja znacznie częstsza niż esse. Określenie jest tak popularne, że znalazło się w klipie znanego rapera. Ale też niespodzianka w nazwie programu katolickiego dla młodzieży. A skąd się wzięło? To pilnie strzeżona tajemnica. Niektórzy mówią, że to daleki potomek, siódma woda po kisielu angielskiego słówka easy, które znaczy tyle co łatwo, prosto, bez problemu. Zrobisz to? You can do it? Pyta koleś. Easy, odpowiada drugi. Easy jest przyjemne, pożyteczne, krótkie, no ale jest problem, bo w gwarze młodzieżowej występuje też wnuk angielskiego easy, czyli jeszcze krótsze S. Jak tam sprawdzian? Pytam koleżanki po tym, jak nie udało mi się, sam nie wiem czemu, dotrzeć na angielski. S odpowiada, a ja wierzę, a potem muszę to napisać. No więc skoro od easy jest S, to essa już jakby nie za bardzo, czyli nie wiemy nic. Ważne, że się wzięło i jest. Po co drążyć temat? Nie, no wiem po co. Mnie też to ciekawi. Niektórzy uważają zresztą, że ten raper, o którym mówiłem wcześniej, Wini, sobie to słowo wymyślił. Jest taki kawałek, w którym się tym nawet chwali. Mówi, że to taki okrzyk dyskotekowy jeszcze z lat 90., czyli z głębokiego średniowiecza, który absolutnie nic nie znaczy, ale dobrze brzmi i łatwo się go skanduje. Przy okazji pada tam parę niecenzuralnych określeń, więc nie mogę wam tego zacytować. W końcu jestem poważnym panem z YouTube'a, prawda? Poza tym muszę to powiedzieć, to nie jest dla mnie pewne, a co jeśli Wini ściemnia? A jeśli nie wiadomo, o co chodzi ze słowem, skąd się wzięło i po co, to jest na to odpowiednia nazwa. Neologizm, słowo, którego nie było, ale się go stworzyło. Proste? Neologiczne nawet. I tym mądrym określeniem, które możecie sobie wygooglować, już się z wami żegnam. Pani Joanno, już pani zrozumiała? Jeszcze tylko dwa zdania podsumowania. A zatem essa albo esse to wykrzyknik, słowo używane jako wyraz radości, sporej, a nawet ogromnej. Zwykle mówione bardzo głośno, czasem też powitanie lub pożegnanie, lub stwierdzenie, że coś było mega proste. Easy. Niektórzy twierdzą, że słowo stąd się właśnie wzięło. Jest zniekształconą wersją angielskiego przymiotnika, ale pewności nie ma. A z kolei raper Wini uważa, że je stworzył. Jakieś 15% internetu mu wierzy. No to essa, ziomale, trzymajcie się ciepło tej zimy, oglądajcie mój kanał i dajcie znać, jak wam się podoba. Sami wiecie jak.